Zastanów się przez chwilę, ale tak naprawdę głęboko. Co jeśli powiem ci, że całe twoje życie emocjonalne, twoje triumfy i upadki w relacjach, to nie jest twoja unikalna historia, a jedynie powtarzalny, przewidywalny algorytm. Skrypt, który odgrywasz, nieświadomy, że ktoś inny napisał jego reguły wieki temu. Wyobraź sobie, że tkwisz w niewidzialnej symulacji, której celem nie jest twoje szczęście, lecz brutalne, beznamiętne przetrwanie kodu genetycznego. Każde motylki w brzuchu, każda nieprzespana noc, każda łza wylana z tęsknoty to nie dowód na głębię twoich uczuć, lecz precyzyjnie skalkulowana reakcja biochemiczna, zaprogramowana, byś wypełnił swoją rolę. Dziś nie będziemy rozmawiać o miłości. Dziś dokonamy wiwisekcji na iluzji, która rządzi twoim światem. Jeśli jesteś gotów, by pociągnąć za tę czerwoną nitkę i zobaczyć, jak głęboko sięga królicza nora, polub ten film na znak, że przekraczasz próg. Ta podróż nie jest dla każdego. Jest dla tych, którzy mają odwagę spojrzeć w lustro i zobaczyć w nim nie ofiarę, a marionetkę, której sznurki właśnie zaczynają być widoczne. Zasubskrybuj ten kanał, bo to, co dzisiaj usłyszysz, to dopiero pierwszy wstrząs. A jeśli czujesz, że to początek czegoś ważnego, zostaw w komentarzu dwa słowa. Przebudzenie duchowe, bym wiedział, ilu z nas jest gotowych naprawdę. Zapomnij o wszystkim, co wiesz. O romantycznych komediach, o poezji, o obietnicach składanych sobie o zachodzie słońca. To wszystko jest szumem informacyjnym, starannie zaprojektowaną zasłoną dymną, która ma odwrócić twoją uwagę od mechanizmu działającego pod spodem. Był człowiek, filozof pogardy i rozpaczy, który z chirurgiczną precyzją rozebrał ten mechanizm na części pierwsze. Arthur Schopenhauer, bo o nim mowa, nie był cynikiem dla sportu. On był hakerem rzeczywistości, który złamał kod i z przerażeniem odkrył, że siłą napędową wszechświata nie jest żadna boska opatrzność, ale ślepa, irracjonalna i nieustannie głodna siła, którą nazwał wolą. A miłość, ta twoja rzekomo najświętsza emocja, jest jej najskuteczniejszym narzędziem manipulacji. Pomyśl o ostatnim razie, gdy poczułeś to obezwładniające przyciąganie. Ta chwila, gdy zobaczyłeś ją po raz pierwszy i świat wokół przestał istnieć. Myślałeś, że to magia, przeznaczenie. Schopenhauer zaśmiałby ci się w twarz. To nie była magia, to była biologia w najczystszej postaci. Twój mózg w ułamku sekundy przeprowadził tysiące kalkulacji. Symetria twarzy, proporcje ciała, oznaki zdrowia i płodności. Wszystko to, co twoje geny uznały za optymalne dla stworzenia następnej, ulepszonej wersji siebie.
Nie zakochałeś się w niej. Zakochałeś się w obietnicy nieśmiertelności dla swojego kodu DNA. Ona, kobieta, jest w tej grze najwyższą kapłanką woli, strażniczką bramy ewolucji. Nie interesuje ją twoja dobra dusza, twoje pasje czy twoje marzenia. Interesuje ją twoja wartość, nie w romantycznym, a w brutalnie rynkowym sensie. Jesteś dla niej zbiorem zasobów, siły, statusu, inteligencji, bezpieczeństwa. A ty w rozpaczliwym pragnieniu bycia wybranym licytujesz samego siebie. Oddajesz swój czas, swoją energię, swoją godność, kładąc to wszystko na ołtarzu jej akceptacji, niczym ofiarę składaną obojętnemu bóstwu. Paradoks polega na tym, że im więcej dajesz, tym mniej jesteś wart. Pomyśl o złocie. Jest cenne, bo jest rzadkie. A co się dzieje z czymś, co jest dostępne na każde skinienie, co oddaje się bezwarunkowo? Staje się pospolite, traci swoją moc, staje się niewidzialne. I tu zaczyna się prawdziwe piekło współczesnego mężczyzny. Wychowano cię w kulcie wrażliwości. Nauczono cię, że masz być otwarty, dostępny emocjonalnie, że masz rozmawiać o uczuciach. Robisz to wszystko. Otwierasz swoje serce, pokazujesz swoje słabości, zapewniasz o swoim bezgranicznym oddaniu. Wierzysz, że w ten sposób budujesz zaufanie i bliskość. A co dostajesz w zamian? Obojętność, dystans, a na końcu porzucenie na rzecz kogoś, kto traktuje ją z chłodną rezerwą, kto jest nieprzewidywalny, kto stanowi wyzwanie. Widziałeś to setki razy. Dobry, porządny facet, który zrobiłby dla niej wszystko, zostaje zdegradowany do roli przyjaciela, podczas gdy ona traci głowę dla drania, który ledwo pamięta jej imię. Dlaczego? Bo natura nie nagradza uległości. Natura pożąda siły. A siła w tej grze to nie mięśnie, to samowystarczalność. To postawa mężczyzny, który ma swoje życie, swoją misję, swój cel, tak potężny, że obecność kobiety jest w nim wspaniałym dodatkiem, a nie warunkiem koniecznym do szczęścia. Kiedy ona czuje, że jesteś w stanie odejść w każdej chwili, bo twój świat się bez niej nie zawali, paradoksalnie, właśnie wtedy zaczyna cię pragnąć. Kiedy stajesz się pewnikiem, polowanie się kończy. Kiedy oddajesz całą władzę, stajesz się sługą. A nikt nie pożąda swojego sługi. To jest ta okrutna prawda, której nikt nie chce ci powiedzieć. Jesteś testowany. Każdego dnia. Każde twoje niezdecydowanie, każda chwila zazdrości, każda prośba o zapewnienie, że cię kocha, to punkty ujemne w tym niewidzialnym rankingu. Ona nie robi tego ze złości. Robi to instynktownie. Sprawdza, czy fundament, na którym być może zbuduje przyszłość, jest stabilny. A mężczyzna, którego definiuje potrzeba akceptacji kobiety, jest jak dom z piasku.
Tworzenie takich materiałów, które burzą fundamenty powszechnych kłamstw, wymaga nie tylko odwagi, ale i zasobów. To podróż w głąb niewygodnej prawdy, którą mainstreamowe media wolą ignorować. Jeśli czujesz, że ta perspektywa otwiera ci oczy i chcesz być częścią tej rewolucji świadomości, wesprzyj ten kanał. Nie jesteś tylko widzem. Możesz stać się mecenasem tej idei. Każda, nawet najmniejsza pomoc pozwala mi iść dalej, kopać głębiej i dostarczać ci treści, które mają realną moc transformacji. To nie jest jałmużna, to inwestycja w niezależną myśl. Link znajdziesz w opisie pod filmem. Dziękuję każdemu, kto zdecyduje się dołączyć do tej misji. A teraz zejdźmy jeszcze głębiej. Do sfery, gdzie słowa tracą znaczenie, a cała gra toczy się w ciszy, w niedopowiedzeniach, w subtelnych gestach. Schopenhauer twierdził, że kobiety są mistrzyniami manipulacji, nie dlatego, że są z natury złe, ale dlatego, że przez tysiąclecia to była ich jedyna broń w świecie zdominowanym przez fizyczną siłę mężczyzn. Nauczyły się władać najpotężniejszym orężem ze wszystkich – męskim umysłem. Pomyśl o tym. Mężczyzna działa wprost. Chce czegoś. Mówi o tym. Dąży do tego. Kobieta działa w sposób rozproszony. Ona nie powie ci zrób to. Ona stworzy sytuację emocjonalną, w której sam dojdziesz do wniosku, że musisz to zrobić, wierząc, że to był twój pomysł. To jest tyrania słabych, o której pisał filozof. Jej łzy, jej milczenie, jej nagłe ochłodzenie. To nie są przypadkowe wybuchy emocji. To są strategiczne ruchy na szachownicy waszej relacji. Ona płacze, a ty, chcąc być dobrym facetem, wycofujesz się ze swojego stanowiska. Ona milczy karząco, a ty zasypujesz ją wiadomościami, błagając o wybaczenie, choć nawet nie wiesz, co zrobiłeś źle. Ona grozi odejściem, a ty godzisz się na warunki, które jeszcze wczoraj były dla ciebie nie do przyjęcia. Za każdym razem, gdy reagujesz w ten sposób, przegrywasz. Potwierdzasz, że ona ma nad tobą władzę absolutną. Rozbraja cię jednym spojrzeniem, jednym zdaniem rzuconym od niechcenia, które analizujesz potem godzinami. Jesteś w emocjonalnym labiryncie, a ona trzyma mapę. Ona chce zobaczyć, czy ugniesz się pod presją, czy jesteś skałą, o którą mogą rozbić się jej emocjonalne fale, czy gąbką, która wszystko wchłonie i straci swój kształt. Paradoksalnie, ona w głębi duszy marzy o skale, o mężczyźnie, którego spokoju nie da się zburzyć, który ma tak silny kręgosłup moralny i poczucie własnej wartości, że jej humory i testy odbijają się od niego jak groch od ściany. Tylko taki mężczyzna daje jej poczucie bezpieczeństwa. Nie ten, który na wszystko się zgadza, ale ten, który potrafi powiedzieć nie.
Więc co teraz? Czy masz stać się bezdusznym, okrutnym manipulatorem? Absolutnie nie. To byłoby tylko przejście z jednej formy niewoli w drugą. Prawdziwe wyzwolenie leży gdzie indziej. Leży w zrozumieniu zasad gry i świadomym podjęciu decyzji o wyjściu z planszy. Schopenhauer, mimo całego swojego pesymizmu, zostawił nam klucz. Tym kluczem jest budowanie wewnętrznej twierdzy. To powolny, często bolesny proces odzyskiwania samego siebie. To przestanie żyć dla jej walidacji, a zaczęcie życia dla własnej misji. To znalezienie sensu, który jest większy niż jakakolwiek relacja. To może być twoja praca, twoja pasja, twoja duchowość, twoja sztuka, cokolwiek, co sprawia, że budzisz się rano z ogniem w oczach, niezależnie od tego, czy dostałeś wiadomość na dzień dobry, czy nie. Mężczyzna, który osiągnął ten stan, staje się magnetyczny. Jego energia się zmienia. Nie emanuje już desperacką potrzebą, ale spokojną, ugruntowaną siłą. Przestaje być żebrakiem miłości, a staje się cesarzem swojego własnego świata. I wtedy dzieje się magia. Kobieta, która pojawia się w jego życiu, nie jest już zbawieniem od samotności, ale celebracją pełni. On nie potrzebuje jej, by czuć się kompletny, więc może ją kochać z wolności, a nie z lęku. Może dawać, nie bojąc się straty, i może przyjmować, nie czując się dłużnikiem. To jest jedyna forma miłości, która ma szansę przetrwać. Miłość między dwiema kompletnymi istotami, a nie między dwiema połówkami, które rozpaczliwie próbują skleić się w całość. To, co usłyszałeś, to nie jest atak na kobiety. To jest brutalny akt miłości wobec mężczyzn. Przeszedłeś ze mną długą drogę, od iluzji do bolesnej prawdy. Być może czujesz złość, być może czujesz smutek, a być może czujesz dziwny rodzaj ulgi. To wszystko są dobre znaki. Oznacza to, że zasłona opadła. Pamiętam noc, gdy po raz pierwszy pojąłem tę ideę. Świat, który znałem, rozpadł się na kawałki, ale na tych gruzach zacząłem budować coś nowego, coś prawdziwego, coś mojego. Nie jesteś skazany na powtarzanie tego samego cyklu w nieskończoność. Masz wybór.